Po wprowadzeniu zmian reklamować się będzie można głównie za pomocą spójnych szyldów. Miasto będzie podzielone na trzy strefy obejmujące Park Kulturowy ulicy Piotrkowskiej, obszar historycznej zabudowy strefy wielkomiejskiej i pozostałą część miasta. W każdej strefie będą obowiązywały określone regulacje i zakazy dotyczące reklam.
Reklama mobilna, czyli na lawetach, która nie tylko jest tak naprawdę wybrykiem, wymykiem prawnym, bardzo źle wpływa na odbiór przestrzeni publicznej, dodatkowo jeszcze zajmuje miejsca parkingowe mieszkańcom.
W całym mieście będą musiały zniknąć wielkoformatowe reklamy, takie jak ta na kamienicy na rogu ulicy Ogrodowej i Zachodniej.
Po to, żeby dopuścić jednak możliwość refinansowania pewnego rodzaju remontów w budynkach, dopuszczona będzie siatka reklamowa na rusztowaniu w pewnym odstępie czasowym, tak żeby nie było ciągłych remontów przez pięćdziesiąt lat budynków pod pretekstem, <laughs> żeby po prostu ta reklama wisiała, ale będzie dopuszczone, żeby na czas trwania remontu się zareklamować.
Nie będzie też migających reklam ledowych i wolno stojących tablic. Uporządkowane zostaną ogrodzenia. Swoje uwagi łodzianie mogą zgłaszać do dwudziestego trzeciego września. O dalszych losach projektu zdecydują radni w głosowaniu.